Uuu, uhu. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Zapraszam Was na moje podejście do Wibo numer dwa. Podejście numer dwa, dlatego że podejście numer jeden miałam przy okazji filmu e, makijaż jedną marką, wielki test danej marki, e, który robię zwykle tak, że po prostu idę do sklepu, w którym jest ta marka i w ogóle bez żadnej wiedzy o niej staram się pomyśleć, dobra, co mi się podoba, to wybiorę. Wchodzę z czystą kartą i tak, hmm, dobra, te cienie wyglądają spoko, okej, to biorę, to biorę, ten róż wygląda całkiem fajnie. I do tej pory to działało całkiem sprawnie i się sprawdzało. Ale kiedy przyszła pora na film z Wibo, okazało się, że te produkty, które wybrałam, nie za bardzo się Wam podobały, albo przynajmniej stwierdziliście, że nie wybrałam tych produktów, które są kultowe dla tej marki i mój, moja recenzja mogła być inna. Więc ostatnio na Facebooku wrzuciłam post z pytaniem, które Waszym zdaniem kosmetyki z Wibo powinnam kupić, które Waszym zdaniem są kultowe i które powinnam przetestować. Chodziłam do różnych Rossmannów, żeby kupić większość z tych produktów, które napisaliście, ale po ostatniej promocji minus pięćdziesiąt procent to okazało się, że większość półek w ogóle była pusta i jakimś cudem udało mi się kupić naprawdę dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które Wy napisaliście. Ostatnim razem, kiedy testowałam markę Wibo, to użyłam tych kosmetyków, które tutaj widzicie i miałam jedną paletę cieni, która się nazywa Neutral. Do tego wybrałam jeszcze paletę do konturowania, długotrwałą pomadkę, tusz do rzęs, puder do brwi, bo niestety nie było pomady, podkład i poczwórne korektory. I od razu jeszcze chciałabym powiedzieć, że nikt mi nie płaci ani za zachwalanie, ani za oczernianie marek, jak to w ogóle niektórzy sugerowali, że ktoś mi zapłacił, żeby źle mówić na temat jakiejś marki. Ale nie, jak gdyby wyrażam swoje zdanie, czyli jeżeli coś zachwalam, to znaczy, że mi się naprawdę podoba, jeżeli mówię, że coś jest słabe, to znaczy, że słabo mi się tego używa. I tyle. Teraz przetestujmy kultowe produkty Wibo, które Wy lubicie i mi polecaliście. Nałożyłam już sobie wcześniej podkład, żeby nie przedłużać i teraz trzeba to czymś utrwalić. I tutaj po moim koszmarze z tym pudrem Fixing Powder polecaliście mi dwa urocze pudry. Jeden z nich nazywa się Rice Powder, a drugi nazywa się Banana Powder. Miałam w ogóle bardzo duży problem, żeby znaleźć te produkty, właśnie być może dlatego, że są super kultowe i po tej promocji w Rossmannie to już nic nie było. Banana Powder ma kolor taki żółtawy, a Rice Powder jest zupełnie biały, to jest puder transparentny, więc może zrobię jedną połowę twarzy jednym pudrem, a drugą połowę twarzy drugim. Wysypałam trochę oba pudry, żeby zaraz Wam pokazać w zbliżeniu, jak wyglądają, ale wiecie, co jest ekstra? Że ten puder bananowy autentycznie pachnie jak banany. W sensie dodali mu zapach bananowy. Jest bardzo delikatny, ale ja go czuję. Nie wiem jak wy, jeżeli ktoś z Was ma bananowy puder, to proszę powiedzcie, czy też czujecie ten zapach, czy to tylko moja głowa, ale autentycznie jak wysypałam ten puder, to po prostu czuję banany, więc jest to naprawdę dodatkowy feature. Ja lubię fajne niespodzianki zapachowe. Ten, jak widzicie, jest zupełnie biały, to jest ryżowy, a ten jest taki beżowy, ale w ciepłym, żółtawym odcieniu. Kiedy przesypałam pudry na wieczka, to zauważyłam, że ten puder ryżowy Wydaje się być drobniej zmielony. Jeszcze mogę sobie sprawdzić w palcach. Mm. Jest taki, że czuć grudki. Jest dosyć drobny, ale jakby to jest trochę tak, jakby tam były kawałki ryżu właśnie, takie, takie grudkowe. A teraz ten banana... Ten banana jest zupełnie gładki, czyli to może być tylko kwestia tego, że mi się wydaje tak, tak wygląda, jakby był ten drobniej zmielony, ale w palcach na pewno czuję się, że ten bananowy jest gładszy. Przygotowałam sobie dwa takie same puszki i jedną stronę <laughs> zrobię jednym pudrem, a drugą drugim. Moja lewa strona będzie bananowa. Na pewno widzę, że bardzo fajnie matowi i ładnie też wygładza twarz i nie dodaje żółtego odcienia, tak jak się trochę bałam, że to jednak będzie. Okej, myślę, że ta połowa jest już przykryta ładnie. Mi się podoba efekt, ale teraz zobaczmy, jak sobie poradzi puder ryżowy. On powinien też podobno mocniej matowić i na dłużej. Okej, nie bieli, to już jest plus. Żółty nie żółci, bieli nie bieli. Jak to jest możliwe? Nie wiem. Ale z zapachu na pewno o wiele bardziej mi się podoba ten bananowy. I finito. Twarz skończona. Wydaje mi się, że wygląda jednolicie, jednolicie i została wygładzona, ale teraz Wam przybliżę na maksa, żebyście mogli zobaczyć obie strony. To jest strona bananowa, wygląda w ten sposób, a tu jest strona ryżowa. I teraz, kiedy się przyjrzałam trochę bliżej do lusterka i jeszcze podotykałam swoją twarz, to wyraźnie strona ryżowa jest gładsza. Moja ręka się tak bardzo przesuwa po tym policzku, a tutaj na tym bananowym się tak trochę, trochę zacina. Więc gładszy na pewno jest ryżowy, o dziwo, na twarzy. I chyba nawet wygląda skóra trochę bardziej, na trochę bardziej wygładzoną. Więc jeżeli chodzi o pudry, to wydaje mi się, że to już jest kwestia bardziej preferencji albo po prostu tego, co znajdziecie w Rossmannie. Ale jeżeli chodzi o samą jakość pudru, to uważam, że jest wystarczająca, podoba mi się i jak za taką cenę to jest naprawdę super. A i pamiętam, że niektórym nie podobało się, że mówiłam, że Wibo to jest tania marka, ale tak jest, to jest tania marka, ale to nie oznacza, że jest zła. Tylko po prostu podkreślałam to, że te kosmetyki są naprawdę dosyć tanie, więc jeżeli ktoś na przykład szuka tańszych kosmetyków, a dobrych, to w tym momencie to jest odpowiednia firma. Bo jeżeli na przykład porównamy sobie Anastasia Beverly Hills albo ostatnio Fenty Beauty, Kat Von D, to wszystko to są drogie marki, więc w porównaniu do tego Wibo jest tanią marką. I teraz przejdę do kolejnego produktu, który waszym zdaniem też jest mega kultowy. Jest to, uwaga, tum tum tum, Eyebrow Pomade. I muszę przyznać, że dopiero w drugim Rossmannie znalazłam kolor, który nie byłby inny niż czarny. I to jest kolor Dark Brown. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy są jeszcze jakieś kolory oprócz Dark Brown i Black, bo widziałam tylko te dwa, więc nie wiem, jeżeli są, to napiszcie koniecznie, czy, czy są jeszcze inne kolory. W każdym razie dorwałam tą pomadę, bo powiedzieliście, że jest naprawdę super. I w opakowaniu oczywiście jest pomada w takim szklanym słoiczku, ale dodatkowo jest też pędzelko grzybeczek.
Bo jest taki mały ścięty pędzelek do malowania i potem grzebyczek do przeczesywania, co uważam, że jest w ogóle super, bo bardzo często mi brakuje właśnie takiego grzebyczka gdzieś dołączonego do produktów. Ja na co dzień używam pomady od Anastasia Beverly Hills i to jest kolor medium brown, czyli w teorii to powinien być bardzo zbliżony odcień. Już Wam otwieram i pokazuję, porównuję. Moim zdaniem one są do siebie bardzo podobne i wiem, że to jest może niesprawiedliwe, ale będę trochę porównywać pomadę od Wibo z pomadą Anastasia Beverly Hills. Podobno ta pomada z Wibo jest też wodoodporna. Aż mi przykro zawsze rujnować takie świeże, niedotykane produkty, ale muszę. Więc zamoczam pędzelek. Wydaje mi się, że ta pomada z Wibo jest troszeczkę twardsza niż ta od Anastasi, ale to chyba nie ma żadnego znaczenia. Uwaga, pierwsze pociągnięcie. Ciekawe, czy kolor w ogóle będzie dobry, bo wyobraźcie sobie, że się rzuciłam na tą pomadę, bo była ostatnia sztuka w brązowym kolorze, więc e, tak, dosłownie się na nią rzuciłam, po prostu wzięłam i, i nawet nie myślałam o tym, że to może być na przykład za ciemne i wydaje mi się, że trochę tak będzie, ale działajmy. Przynajmniej nie jest to czarne. Pędzelka używa się bardzo dobrze. Nie jest ani za twardy, ani za miękki, wszystko jest w porządeczku. I teraz użyję tego grzebyczka. No i słuchajcie, muszę powiedzieć, że to jest naprawdę spoko. W sensie nie widzę tutaj żadnego absolutnie problemu. Jeszcze tak z zupełnej ciekawości, czystej, ludzkiej. Spróbuję na drugiej brwi pomalować pomadą Anastasia Beverly Hills. I może się okazać, że nie zobaczycie różnicy. Zrobię to tym samym pędzelkiem. I uwaga, jedziemy, chwila prawdy. To, co mi się wydaje na pierwszy rzut, to to, że chyba Anastasia ma trochę lepsze krycie. To znaczy, że muszę użyć mniej produktu, żeby pokryć taką samą powierzchnię brwi, więc można powiedzieć, że jest trochę bardziej wydajna. No i dwie brwi gotowe. Wiem, że teraz wyglądają trochę za ciemno, kiedy nie mam żadnego makijażu, natomiast wybierzcie swoją brew, bo dla mnie kolor w ogóle jest prawie identyczny i wyglądają prawie identycznie. Jakbym zobaczyła kogoś z takimi brwiami, to bym nie powiedziała, które jest zrobione czym. Więc good job, Wibo. To teraz przydałoby się do tego dorobić oko, żeby nie wyglądało to tak dziwnie. I tak jak wspomniałam, polowałam na poletę, poletę, paletę Modern, której niestety nie udało mi się dostać. Więc do tego eksperymentu użyję palety znowu Neutral, Neutral, ale tym razem użyję też rzeczy, którą mi polecaliście, czyli bazy do cieni. Baza wygląda w ten sposób i muszę przyznać, że bardzo zaskoczyła mnie wielkość opakowania, bo wiem, że baza nie musi być duża, ale naprawdę takie, takie maluteńkie pudełeczko zdziwiło mnie jednak. I pomyślałam, że teraz zrobię taki test, że na jednym oku użyję tej bazy, a na drugim nie, of course. I jeżeli chodzi o bazę samą w sobie, to ona ma jakiś taki perłowy odcień i jest dosyć gęsta. Znowu przypomina mi ten rozświetlacz w konsystencji i mam nadzieję, że to nie będzie taki tępy efekt, wiecie, że tam się nie będą rolowały rzeczy i wałkowały na tym, więc uwaga, czas start.
I nałożę cienką warstwę, bo z doświadczenia wiem, że jak są takie gęste produkty, to po prostu im cieniej, tym lepiej. Czy mi się tu wałkuje? A, chyba nawet nie. Ale nie jestem fanką takich gęstych konsystencji, naprawdę. W wewnętrznym kąciku to bardzo ważne, żeby ten rozświetlacz, który potem się nałoży, żeby był mocno widoczny. Okej, dobra. Na pewno to, co robi ta baza, to też troszeczkę rozjaśnia i ujednolica powiekę. Jak widzicie, ta jest jaśniejsza, ta jest ciemniejsza. Teraz biorę moje pędzelki i zrobię jakiś szybki makijaż, tak żeby na dwóch okach było, że tak powiem, to samo. Najpierw nakładam sobie jasny cień, który się nazywa Naked Look i pod łuk brwiowy dam Magic Touch. Teraz użyję cienia Peach Cream i dam go jako taką bazę koloru. Całość przyciemnię cieniem Warm Soil. O, i w tym cieniu rzeczywiście widzę zdecydowaną różnicę w intensywności. Zobaczcie, tutaj nałożyłam, e, chyba dwa razy zamoczyłam pędzelek, a tutaj na razie jest raz, ale już widzę, że jest to słabiej niż em, tam, gdzie mam bazę. Po prostu muszę dać więcej cienia, żeby wyszedł taki sam efekt jak z bazą. I teraz na pewno dużym testem będzie błyszczący cień, więc y, użyję może cienia Most Wanted. No tak, na pewno gorzej się klei. Na pewno to, co zauważyłam, to to, że rzeczywiście tak jak być powinno, czyli kleją się cienie bardziej i jest bardziej intensywny kolor na tych cieniach też. I to moim zdaniem też oznacza, że się będą dłużej trzymać, tak jak właśnie to powinno być, bo jak na razie ta baza działa. Dodam sobie jeszcze kreskę, wytuszuję rzęsy i lecimy dalej z testem. I tak to wygląda z wytuszowanymi rzęsami. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to dla mnie prawie w ogóle nie ma różnicy między okiem z bazą a bez. Może brąz jest delikatnie bardziej intensywny, ale ogólnie jeżeli chodzi o tą paletę, to bardzo mi się podoba. Ma bardzo fajne kolory i chłodne, i ciepłe, więc to jest taka bardzo uniwersalna paleta. Ale teraz w takim razie przejdźmy dalej. Mówiliście też, że od Wibo są bardzo fajne róże, więc ja wybrałam sobie róż z serii Smoothing Wear Blusher. I jest to róż matowy. Ja mam tutaj numer jeden. Było chyba pięć albo sześć różnych odcieni, bo w poprzednim teście Wibo używałam tutaj różu z palety Pro Contour. Tutaj tego. I był naprawdę bardzo ładny, bo to jest róż połączony ze złotem. Tyle, że ta paleta jest sama w sobie dosyć droga, bo kosztuje chyba ponad czterdzieści złotych, no a ten róż wiadomo, o wiele tańszy, bo chyba około dwunastu, coś takiego. Więc biorę sobie skądś ten pędzelek do różu. Hmm. Na pędzelek nie nabiera się za dużo, ale to może być zdradzieckie, już raz tak miałam. Kolor jest całkiem widoczny. Jest bardzo delikatny za jednym pociągnięciem, a jak się nałoży więcej, to oczywiście jest bardziej widoczny. Znaczy na żywo na pewno więcej widać niż w kamerze, więc ja muszę trochę więcej dołożyć.
Jeżeli chodzi o kolor i nakładanie, to nie mam się do czego przyczepić, bo nakłada się równo, rozprowadza się dosyć równą plamą. Kolor jest całkiem ładny, ale w ogóle jest sześć czy pięć kolorów do wyboru, więc tutaj jest kwestia gustu. I tylko jedyne, co mnie zastanawia, to to, jak długo się będzie utrzymywał. Zapachu nie ma w ogóle. Zastanawiam się właśnie, czy to będzie taki róż z serii bardziej trwałych, czy na przykład po czterech godzinach już go w ogóle nie będzie widać. Teraz użyję jeszcze pudru do konturowania z tej palety Pro Contour, żeby sobie dodać troszeczkę głębi. Ten kolor w ogóle jest bardzo fajny z tej palety, ale to mówiłam już przy pierwszym filmie, że ten w kremie jest zbyt pomarańczowy i mi się nie za bardzo podobał, ale ten w pudrze już jest super. No i właśnie nigdy nie używajcie tego. Chyba że chcecie po prostu się wybielić albo robicie akurat makijaż na klauna. I teraz zostały mi do przetestowania jeszcze dwa rodzaje produktów, w tym rozświetlacze. I właśnie tak jak mówiłam, nie udało mi się kupić rozświetlacza Selfie, niestety, a też na niego polowałam, ale za to udało mi się upolować paletę, którą też polecaliście i to się nazywa Strobing Makeup Shimmer Kit. W każdym razie jest to kolejna paletka, w której są cztery ciepłe rozświetlacze z pędzelkiem, który niestety nie wydaje mi się być fajnym pędzelkiem. No, jest to... Nie, on jest dosyć twardy i taki jakby tępy, chociaż może być dobry do nakładania rozświetlacza, nie wiem, sprawdzę go. Natomiast jeżeli chodzi o same rozświetlacze, to wygląda na to, że ktoś, kto lubi dosyć chłodne odcienie albo neutralne, to nie za bardzo tu będzie miał wybór, bo tutaj są po prostu ciepłe. Niby jest napisane, że wyjątkowa formuła rozświetlaczy gwarantuje trwałość i intensywny blask. Zestaw zawiera dwa drobno zmikronizowane odcienie, jeden ze złotą poświatą, a drugi ze srebrną poświatą. A, czyli jednak, czyli jednak jest jakiś y, taki bardziej chłodny. I teraz tak, dwa odcienie złota o kremowej konsystencji, nadające metalicznego blasku. Aha, okej, dobra. Czyli są dwa różne jak gdyby efekty i wydaje mi się, że te dwa to są właśnie mokre i te dwa są bardziej metaliczne. Zaraz sobie przetestuję na ręce. Mam już wszystkie rozświetlacze na ręku i jak widzicie, rzeczywiście bardzo ładnie błyszczą. I te dwa moim zdaniem są bardziej zmielone i właśnie tworzą taki bardziej efekt tafli, a te dwa są właśnie troszeczkę grubsze i rzeczywiście bardziej metaliczne. I ten wydaje mi się być trochę cieplejszy niż ten pierwszy, czyli też nie kłamali, ale są to bardzo delikatne różnice. Czyli ten jest taki bardziej perłowy, ten jest troszkę cieplejszy, beżowy. I tutaj mamy już takie bardzo intensywne, można powiedzieć ciemne rozświetlacze, które w ogóle będą super do ciemnych karnacji, ciemnej skóry. I tu jest taki typowo złoty, a tutaj mamy miedź. I te kolory wydają mi się, że będą o wiele fajniejsze na oko, a te właśnie jako totalne rozświetlenie na policzki, nos albo właśnie jakiś wewnętrzny kącik czy na łuk brwiowy. Mi się wydaje, że są naprawdę bardzo, bardzo ładne. Ale teraz jeszcze przetestuję, jak to wygląda w praktyce. I naprawdę spróbuję użyć tego pędzelka, chociaż podejrzewam, że to będzie fail. Użyję tego odcienia, który jest cieplejszy, bardziej beżowy. Trochę się nałożyło, dobra.
Hmm. Mam wrażenie, że ten pędzelek nie nakłada równego błysku. Trochę jakby zostawiał za sobą smugi i na twarzy on jest dosyć twardy, więc jeżeli macie inny pędzelek, to polecałabym użyć innego pędzelka. No ale ten z braku laku też da radę. No i jak widzicie, ten błysk jest naprawdę ładny i rzeczywiście daje efekt mokrego policzka. A teraz użyję innego pędzelka, mojego ulubionego z Contigo, takiego malutkiego, na drugim policzku. Ale efekt jest bardzo podobny, tylko jedyne co, to nakłada się przyjemniej, bo jest po prostu mięciutki i mam wrażenie, że trochę równiej um, nakłada tą taflę. Ale wygląda przepięknie. Teraz znowu użyję tego pędzelka i dam na czubek nosa. I może ten jaśniejszy na łuk Kupidyna. Wezmę jeszcze mniejszy pędzelek i nałożę sobie ten jaśniejszy w wewnętrznym kąciku. I szkoda, bo już nie za bardzo wiem, gdzie upchnąć te dwa ciemniejsze rozświetlacze, ale tutaj jak gdyby na tej podpowiedzi na opakowaniu jest pokazane, że można użyć tego ciemnego rozświetlacza trochę jako konturowanie, więc spróbuję to zrobić, ale nie wiem, jaki to będzie efekt, od razu mówię. Pod moim jasnym rozświetleniem nałożę to ciemniejsze. Można sobie robić takie konturowanie trzy D, ale przez to teraz mi się świeci cały policzek. Nie wiem, czy to była, czy to była dobra decyzja, ale po prostu bardzo chciałam użyć tego. Może jeszcze na przykład użyję sobie go pod okiem. Ok, czyli z tej palety rozświetlaczy definitywnie te dwa jasne są po prostu cudowne i dają właśnie taki fajny efekt mokrej skóry, a nie właśnie takiej brokatowej, brokatowej, który dawał ten rozświetlacz. On dawał efekt takiej tłustej i brokatowej skóry. Nie podobał mi się ten efekt. A tutaj jest naprawdę piękny rozświetlacz. Polowałam też na rozświetlacz Gold i Silver, który mi polecaliście, ale nie widziałam go akurat z Wibo, tylko widziałam go z Lovely, więc jeżeli będę robić test Lovely, to na pewno użyję tych rozświetlaczy i je dla Was przetestuję. Natomiast to są właśnie rozświetlacze, które najczęściej polecaliście mi z Wibo. I teraz już została ostatnia rzecz, a mianowicie pomadka. W poprzednim odcinku użyłam pomadki Million Dollar Lips i byłam z niej bardzo zadowolona. Miała bardzo ładny kolor, nakładała się też bardzo ładnie i się długo trzymała, więc to jest jak najbardziej na plus. Ale powiedzieliście też, że dobrą pomadką jest ta nowa pomadka od Wibo Ultra Matte Liquid Lipstick. Chociaż jedna osoba widziałam, że powiedziała, że jej się nie podoba, bo jest za gęsta i się klei. Więc sprawdźmy. Opakowanie jest przecudowne i zobaczymy, jak to wygląda. Jest normalny, zwykły aplikator. Pomadka wygląda na taką bardzo, bardzo płynną, nie klejącą. Sprawdźmy. Uuu, wow! Jaki intensywny kolor.
Sama pomadka, jak widzicie, ma cudowny kolor i w ogóle bardzo mocno kryje, ale jedyne, co mi trochę przeszkadza, to to, że ma taki jakby bardzo chemiczny posmak, taki plastikowy. Niby można powiedzieć, że to jest po prostu zapach tej pomadki, ale dla mnie on jest nieprzyjemny. Jeżeli chodzi o to, jak ona się czuje na ustach, to raczej się nie klei. Troszeczkę czuję, że się klei w kącikach, ale to może kwestia tego, że tutaj jeszcze nie zaschła tak do końca. Natomiast jak widzicie, jest zupełnie matowa, nie ma prześwitów, kolor rozłożył się równo, no i jest bardzo komfortowa na ustach, więc wydaje mi się, że zarówno ta, jak i ta pomadka jest naprawdę bardzo fajna, ale pamiętam, że tą byłam po prostu zachwycona, ta One Million Dollar Lips. Jedyne co, to to, że wszystkie opakowania w Rossmannie były obdrapane. Po prostu dosyć szybko to opakowanie wygląda brzydko, ale podejrzewam, że z tym nie będzie zupełnie problemu, bo jest takie jakby z, zdrapowo odporne, drapoodporne, o. Ale teraz zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Powiedzcie proszę, czy następne odcinki makijażu jedną marką mam właśnie robić tak jak do tej pory, czyli idę do sklepu i wybieram to, co mi się podoba bez żadnej wiedzy o marce, czy chcecie, żebym testowała jak gdyby kultowe produkty z danej marki? Bo każda metoda ma swoje plusy i minusy. Minusem tej, że idę na żywioł, jest to, że załóżmy mogę nie wybrać kultowego produktu, a minusem tego, że testuję tylko kultowe produkty, jest to, że nie będzie wiadomo, który jest bublem, bo wszystkie będą dobre. Więc to już zależy od Was. Piszcie proszę komentarze na dole, żebym wiedziała, którą wersję wolicie, czy iść na żywioł i zupełnie nic nie wiedzieć o marce, czy testować takie kosmetyki, które Wy mi polecacie. Więc mam nadzieję, że ten dodatkowy test się podobał i oczywiście widzimy się w kolejny piątek. Trzymajcie się ciepło i pa pa! A jeżeli jeszcze chcecie dalej mnie oglądać, to polecam kliknąć film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając też po prawej. A co?